I już jesteśmy na ulicy Piotrkowskiej i jest tutaj bardzo dużo, bardzo dużo aut elektrycznych. Nie wiem, czy zdążę wam wszystkie pokazać już teraz, czy za chwilę. Są tu auta z całej Polski. Mercedesy, Tesla, Kia, wszystko, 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 co każda marka jest tutaj elektryczna. Zobaczcie tego Mitsubishi. Zaraz wam pokażę ID Bazy, też fajnie się wystawiły w bardzo fajnej kolorystyce. Cześć. Dzień dobry, dzień dobry. Witam tutaj, nagrywam właśnie i tutaj przedstawiam pana Marka, który jest tutaj taką naszą łódzką ikoną motoryzacji.
O, ikona!
<laughs> Ikona, ikona. Panie Marku, wrócimy jeszcze. Wszystkiego dobrego. No i tutaj się zaczyna wszystko i zaraz idziemy w drugą stronę i będziemy patrzeć. I tu dzisiaj moje pierwsze spotkanie z Hyundaiem Ioniq 6. Bardzo ciemne lampy. Troszeczkę przypomina Porsche. Jak wam się podoba to auto? Mnie bardzo. Zajrzyjmy może do środka. Bardzo fajne koła. A, nie uda nam się zajrzeć. Jeszcze zajrzymy tutaj sobie na Off Piotrkowską, gdzie mamy przepiękne Porsche Taycan. Dzień dobry. Jeszcze zrobimy krótką relację naszego eventu aut elektrycznych z samej góry. Tam gdzieś stoi właśnie nasz Lexus RZ.
I ta piękna plejada Volkswagenów Buzz w przepięknych okleinach. Kwiaty są teraz trendy. Cześć. Ślicznie to wygląda. Volkswageny w kwiatach. Mamy do wyboru, do koloru plejadę.